A ja ostatnie kopanie w Polsce, wiewiórki i bobry, dzień dobry. Dzisiaj w takim mocno harcerskim gronie. To moi koledzy instruktorzy z Hufca Lubań. E, kopiemy u jednego z nich, u Maćka. E, kiedyś nazywaliśmy go Jimmy tak dźwięcznie. Dzisiaj nie wiem, czy by się na to jeszcze zgodził. Obok niego Rudy, Mariusz. No i tam obrócony tyłem Buli na obserwacji. Sympatyczne miejsce, ale o miejscu to powiem wam dwa słowa więcej, jak będzie widać to miejsce, bo w tej chwili jesteśmy w takim miejscu, że go nie widać. Kopiemy. No, mój sentymentalny harcerski wypad został nagrodzony kolejną wspaniałą monetą. I to znowu srebro mamy. Jest kolejna mareczka. Wydaje mi się, że w przeciwieństwie do tej poprzedniej, e, ozdobiona dużym orłem. Daty nie widzę. Jest data tysiąc dziewięćset chyba drugi rok, jeżeli dobrze widzę. Jeżeli oczy mnie nie mylą. Także definitywnie orzeł będzie większy niż na tej poprzedniej. Ale super. Super. Maćka pole. Srebrne pole, skraweczek, ale dla mnie bardzo szczęśliwy. Dobra, to rzecz, którą wypada uwiecznić. Mariusz dziś pierwszy raz z wykrywaczem, chodził przez chwilę z Deusem, teraz przesiadł się na moment na Rutusa i trafił muskietbala. Pierwszy Mariusza muskietbal w życiu. Myślał, że od łożyska, ale to nie jest zdecydowanie. Ołów się tak nie utle... tak się utlenia ołów. Znany nam już wszystkim powszechnie herb, ale jest to większe od trzysta sześćdziesiątej części talara. Tutaj widzimy jakąś chyba dwudziestkę i naprawdę nie wiem, co ja znalazłem. Będę musiał poczytać, poszukać, spróbuję to zidentyfikować, jak oczyszczę. No ale jest kolejna monetka, nie to, czego spodziewam się w tym terenie. W tym terenie, tam za kukurydzy wystaje taki pokaźny maszt. I to jest szczyt prastarej góry. I teraz zadam wam zagadkę. Może ktoś z was zna wiersz. Na słowiańskiej góry szczycie, pod nadziei jasną gwiazdą, zapisuje wróżby słowa. Wróci, wróci w stare gniazdo, stare prawo, stara mowa i natchnione Słowian życie. Zobaczymy, może ktoś odgadnie, co tam za góra się kryje.
Mariusz chodzi z Rutusem ee, Maćka. Maciek chodzi z moim Deusem, a ja chodzę z moją znienawidzoną jedenastocalową cewką. Nie przepadam za nią, ale, ale coś tam idzie, jakiś towar. Pochwalę się, choć chyba do końca nie ma czym. Tym razem taki gładki guzik, ale spory i z uchem. O, żeby nie było. To jest guzik nasłuchowy. Nos to ma jak klamka od zachrystii Gargamel na boratynce. E, przepraszam was, bo ja kończył tej dyskusję z Rudym, a powinienem pokazać fanta. Tym razem złotówka, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, P R L, aluminiak. Ale jest fajnie. Utrę Maćkowi nosa. Na pewno będzie chciał Deusa kupić. On po tym polu chodzi już podobno od, od jakiegoś czasu, a tutaj takie monety wyskakują. I przyszedł czas na mnie i na Altera. Teraz ja z nim chodzę. Powiem wam, znalazłem niebywałego klopsa. Rzecz po prostu obłędna. Nie wiem, jak ja to znalazłem, bo audio w Alterze mnie pogrzebało. Namierzenie tego sygnału, wykopanie go, to nie znam tego wykrywacza, ale, ale było straszne. Wiem, że gdybym na to wszedł z Deusem, o to... Patrzcie. Czekajcie, ja to powiększę, bo to jest tutaj. Z tej dziurdy taka krowa. Dwie mareczki. Dwie mareczki albo nawet pięć mareczek. To chyba piątka jest. Tak, piąteczka. Masakra. Masakra. Tak wam powiem, że całe srebro, <laughs> które do tej pory w Polsce znalazłem na tym wyjeździe, chyba waży mniej od niej. Obłęd. Obłęd. Nie wiem, gdzie ona ma datę. Nie wiem, szukam daty. Napiszę chyba. Albo wy już ją widzicie może, bo moneta jest w stanie igła. Powiem wam wielki fart, że jej nie hartnąłem. Że jej nie hartnąłem. Nie wiem, gdzie są chłopaki. Gdzieś tam biegają sobie. A ja to idę się napić. Ale kurde. Masakra. Masakra. Masakiera. W takim lasku. Tu musi gdzieś druga leżeć. No ja stąd już chyba dzisiaj nie wyjdę.
Żeby nie było, to już nie są żarty. Mariusz teraz przeszedł na Deusa z dużą cewką i patrzcie, jaka plomba mu fantastyczna wyszła. Tutaj z tej strony jeszcze nie... No i piękna. Ta strona też czytelna. Kurde, stary bomba. Bomba, zazdroszczę, ja lubię plomby.
Spoko.
Dobra. Jeszcze, moi drodzy, odpowiedź na zagadkę związaną z wierszem, który gdzieś tam próbowałem wydeklamować jakoś. Radunia, Tąpadła, Ślęża. Prastara słowiańska góra, czakra. Niesamowite miejsce. Nie spodziewałem się, że tutaj też będę kopał na tym wyjeździe. I powiem wam, w pewnym sensie to ukoronowanie wyjazdu. Ogromna radość, ogromna przyjemność. Energetyczne miejsce. Wam już dziękuję za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Niech moc ze Ślęży popłynie ku wam. Najlepszego, moi drodzy. No i kończy się moja tegoroczna polska przygoda. Jak widzicie, kończy się dosyć obficie. Tutaj jest troszkę moich znajdek, troszkę prezentów od bardzo miłych ludzi. Dziękuję, Aniu. E, jakieś tam e, przedmioty z moich starych kolekcji, wykopane po latach, orzełki P R L u, orzełek wzór tysiąc dziewięćset dziewiętnaście chyba, albo dwadzieścia cztery, nie pamiętam. Gdzieś tam wcześniej, wcześniej zdobyty. Niesamowite przedmioty, niesamowita przygoda. Dziękuję tym, którzy, którzy zechcieli ze mną brać udział w tej przygodzie, chociaż tak z drugiej strony monitora, telewizora czy telefonu, z drugiej strony ekranu. O, tak będzie optymalnie. No zacnie, przezacnie było, przezacnie, przekozacko kopałem tak, tak dużo, jak jeszcze nigdy dotąd w Polsce. No nie miałem obowiązków, nie było ze mną dzieci. Odwiedziny, urodziny można zrobić po ciemku, a, a kopać, kopać można i trzeba. Kopać można i trzeba. Fantastyczne łupy. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz serdecznie i gorąco za uwagę. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Hej, hej, pa, pa.